Witam Cię na portalu worldmaster. Dzisiaj przeprowadzę wywiad z Damianem z Ucieczki do Raju i jeżeli szukasz inspiracji, motywacji, impulsu do działania, to uwierz mi, że warto. Poznaj jego historię.
Wszystko zaczęło się tak samo jak u każdego z was. U mnie to był marzec siedemdziesiątego siódmego roku. Piaskownica, przedszkole, nauka wyrazów, pierwsza dziewczyna, pierwsze przekleństwo, pierwszy seks. Ledwo co się zorientowałem, a już mam siedemnaście lat i trzymam w ręku pierwszego jointa. Ha ha ha, hi hi hi, było śmiesznie. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że jedenaście lat później będę uzależniony od heroiny, najgorszego gówna, jakie można sobie tylko wyobrazić. Jest rok dwa tysiące trzeci. Mam dwadzieścia sześć lat i jestem bezdomny. Nawet kurwa nie wiem, jak do tego doszło. Zbieram niedopałki z ulicy, żeby się dojebać po zjaraniu hery, a następnego dnia pierwszy raz w życiu coś ukradnę, żeby mieć na towar. Od tego momentu zaczynają się trzysta sześćdziesiąt pięć dni równi pochyłej w dół na samo dno. Okazuje się, że życie ćpuna nie jest takie kolorowe. Szczególnie jeśli w grę wchodzi cała tablica Mendelejewa, a ja właśnie testuję te najmocniejsze pierwiastki. Już tylko one potrafią tłumić moje emocje. Nie chcę czuć. Doszedłem do takiego momentu, że czucie jest złe. Toksyczna miłość spowodowała, że chciałem się zabić, ale zamiast tego naćpałem się heroiną i jakoś przeżyłem. Ale były tego pewne konsekwencje. Żeby nie czuć, musiałem tą czynność powtarzać codziennie. I tak minął rok. Grudzień dwa tysiące czwarty, Londyn. Budzę się w opuszczonym budynku bez prądu i wody. W kieszeni mam jednego funta. Planuję dzień. Mam dwie kurwa opcje. Zorganizować towar albo przestać ćpać. Nie wiem dlaczego, ale ta druga opcja po raz pierwszy wydaje się bardziej atrakcyjna. Przestać ćpać. Przestać ćpać. Jedyne, co przychodzi mi do głowy, to zadzwonić do mamy i o wszystkim jej powiedzieć. Biegnę i szukam budki z tanimi połączeniami. Wrzucam do automatu ostatniego funta. Dzwonię. Mamo, mam problem. Biorę narkotyki, jest bardzo źle. Powiedziałem wtedy, że chcę przestać, ale nie wiem, jak to zrobić. Nigdy nie zapomnę tego, co moja mama mi odpowiedziała. Przyjedź do domu, Damian, coś wymyślimy. Dwa tygodnie później jestem w Polsce. Wymyśliliśmy. Styczeń dwa tysiące piątego roku. Jestem zamknięty w ośrodku odwykowym Monar pod Poznaniem. Sam ze swoimi myślami i emocjami. Muszę sobie z tym jakoś poradzić. Musi minąć czas. Mija rok. Rodzę się na nowo i pierwszy raz w życiu czuję taką wolność. W sercu mam marzenia, w głowie plany. Mogę wszystko. Teraz już to wiem. Wiem również, że nie mogę ćpać. Nie chcę ćpać. Czas leci szybko. dwanaście lat później jest dwa tysiące siedemnasty. Mija mój piąty rok na jednej z rajskich filipińskich wysp, tysiące kilometrów od domu.
Pracuję nad rozwojem swojego projektu Ucieczka do Raju. Kręcę kolejny film i ulepszam guest house, do którego przyjeżdżają ludzie z całej Polski. To już czwarty raz zaczynam nowe życie. Jest noc, kiedy piszę ten tekst. Za kilka dni będzie nowy rok. W głowie cały czas dużo marzeń, planów, celów. Nie mam żadnych postanowień, bo według statystyk tylko osiem procent realizuje swoje noworoczne postanowienia. Ja po prostu wiem, co będę robił. Dzień po dniu pracuję nad sukcesem i spełniam po kolei wszystkie marzenia. Od dwunastu lat jestem wolny, żyję na własnych zasadach, tworzę własny matrix. Jebać system. Jedyne ograniczenia, jakie mamy, są w naszych głowach. Wystarczy przeprogramować myślenie, aby zmienić swój świat. Jeżeli masz marzenia, to w dwa tysiące osiemnastym roku jest trzysta sześćdziesiąt pięć dni na ich realizację. Każdy dzień to nowe życie i nowa szansa. Tylko od ciebie zależy, co z tym zrobisz. Czas, start.
Witam Ciebie, Damian. Powitajcie Damiana z Ucieczki do Raju. <laughs> Witam Was. Witam. Damian, która jest u Ciebie godzina, bo chcieliśmy się spotkać na miejscu.
Cześć. Czekaj, bo muszę sprawdzić.
Chcieliśmy...
szesnasta dziewięć.
O, szesnasta dziewięć, okej. Czyli sześć godzin różnicy. Jakbyś mógł pokrótce opowiedzieć, jak to się wydarzyło, ta historia, która dzisiaj doprowadziła Cię do miejsca, do tego, którym jesteś, bo miałeś ciężką drogę, działo się dawno ciężko, ale opowiedz troszkę o tym.
Okej, słuchaj, to przede wszystkim pozdrawiam wszystkich, cześć. Fajnie, że oglądacie Worldmastera. Życzę wam sukcesów, bo robicie coś fajnego. Moim zdaniem portal ma dużą szansę na to, żeby zaistnieć w necie, bo to jest bardzo innowacyjne i wiesz, przy, przesyłacie pozytywną energię, tak? Chcecie zebrać w kupę w jedno miejsce ludzi, którzy gdzieś tam w jakiś sposób mogą inspirować innych. Także też cieszę się, że wyróżniliście mnie, żeby ze mną porozmawiać.
Mega.
Super. A co do, co do mojej historii, to ona jest no taka, powiedzmy, no może troszeczkę ciekawa, ale może dla wielu być inspirująca, bo pokazuje to, że jak ja to pisałem u siebie na vlogu, że na blogu, przepraszam, że nieważne gdzie się w danym miejscu zajmujesz, czekaj, bo mi się lekko... To teraz chyba się podłączył i, i teraz jest chyba lepszy dźwięk, co?
Tak, jest lepszy dźwięk, no.
O, dobra, no to spoko.
Super. Jest super.
Nie, nieważne w jakim momencie swojego życia jesteś teraz, gdzie się znajdujesz, nieważne czy jesteś nawet w najczarniejszej dupie tak naprawdę w tym momencie, to wcale nie definiuje ciebie jako człowieka i tego, gdzie możesz być za tydzień, miesiąc, rok, kilka lat. Tak naprawdę y, możesz być tam, gdzie chcesz, jeżeli sobie to założysz jako cel, marzenie, plan i będziesz to realizował. Na mój przykład pokazuje to dlatego, bo wiesz, no ja byłem uzależniony od heroiny, Byłem przez jakiś czas bezdomny, mieszkałem na squatach, zbierałem niedopałki, kradłem alkohole, żeby mieć na towar podczas mieszkania w Londynie. Także takie epizody miałem, no nie, nie do końca ciekawe, ale gdzieś tam nastąpiła we mnie jakaś transformacja, zmiana. Poszedłem się leczyć i, i, i zmieniłem swoje życie na lepsze, tak? Potrzebny był jakiś tam impuls. Ty pytasz, co takiego się stało, tak? Że, że jakoś ta, ta transformacja nastąpiła.
Dokładnie.
Wiesz co, to było coś takiego, że ja już mieszkałem na, w, w takim opuszczonym mieszkaniu, do którego wkradłem się z moim towarzyszem jakby <laughs> na tamtą chwilę, towarzyszem drogi, że tak powiem. Nie mieliśmy tam prądu, mieliśmy tylko zimną wodę, to było w zimie w Londynie, więc było zimno. Spaliśmy w ogóle w kilku warstwach ciuchów pod kołdrami, na materacach jakichś tam znalezionych. No i wiesz, i chodziliśmy codziennie kraść alkohole, żeby mieć na towar, zbieraliśmy niedopałki z ziemi, żeby sobie zapalić jeszcze coś przy tym towarze. I, i tak to wyglądało. I w pewnym momencie ja się obudziłem na takim skręcie, tak bardzo źle się czułem, bo od heroiny po prostu jest, jeżeli nie będzie, jak już się fizycznie uzależnisz, to po prostu musisz to brać codziennie, żeby czuć się normalnie. To już nawet nie jest jakieś tam przyjemne, nie masz jakichś superlotów, tylko po prostu, żeby móc, móc funkcjonować, to musisz sobie przywalić. Więc to był taki dzień, w którym nie miałem, miałem jednego funta, tak?
Mhm.
Pisałem o tym u siebie na, na, na blogu też. Miałem jednego funta i miałem opcję taką, idziemy kraść i robić to, co robimy od powiedzmy prawie roku czasu. No czy co, czy jakie są alternatywy? Powiem Ci, że właśnie tak chodziłem tego dnia po ulicy i się zastanawiałem, co mam ze sobą zrobić. Jakoś mi było strasznie, nie, nie pasowało mi to wszystko, co się wydarzyło. Tak, nie wiem, zaczęły mi się otwierać oczy, że w ogóle w jakim miejscu swojego życia ja jestem. Przecież rok temu byłem normalnym człowiekiem, miałem pracę, miałem oszczędności, prawie sto tysięcy złotych oszczędności miałem, które w przeciągu tych kilku lat w Anglii pracy oszczędziłem. No i to wszystko się w przeciągu niecałego roku rozsypało i wiesz, i nagle się budzę i, i, i myślę sobie, kurde, no nie, nie, coś mi tu nie pasuje, wiesz, i, i miałem taki, taki moment dziwny właśnie, że kurde, nie chcę dzisiaj iść znowu kraść, nie chcę później iść znowu się nawalić, nie wiem skąd to się wzięło, po prostu tak nagle się pojawiło i miałem jednego funta i za tego funta stwierdziłem, że muszę zadzwonić do swojej mamy, nieważne co będzie dalej, muszę po prostu do niej zadzwonić. Zacząłem szukać Cheap Call, to jest takie miejsce na tamtą chwilę, bo to było ponad dziesięć lat temu, z którego dzwoniło się do Polski za po prostu mniej niż ze zwykłej budki telefonicznej. Nie mogłem tego znaleźć, biegłem już w sumie, to było jak w filmie, w takim akcie desperacji, żeby jak najszybciej porozmawiać z mamą, bo się bałem, że ten moment mi przejdzie i pójdę się naćpać.
Mhm.
No i gdzieś tam znalazłem ten cheap call, zadzwoniłem do mamy i mówię, mamo, mam problem, biorę narkotyki, jest bardzo źle. I moja mama mówi do mnie: Damian, wiesz co, czułam coś, że jest nie tak, nie? I powiedziała mi tylko: przyjedź do Polski, o nic się nie martw, coś wymyślimy.
Mhm.
No i to już był koniec. Mam ciarki teraz, jak o tym mówię.
No właśnie, wiesz co, ja to samo, jak mi powiedziałeś, bo opowiedz mi, bo przeprowadziłeś się ostatnio, znaczy mieszkałeś na Filipinach, a w tej chwili mieszkasz na Bali i e, skąd ta zmiana? Jak długo też byłeś tam na Filipinach i teraz jesteś na Bali, od jakiego czasu? Może po kolei.
Już, jeszcze tylko dokończę tą historię, bo to było tak, że ta rozmowa bardzo szybko się skończyła i mieliśmy mało czasu na, wiesz, porozmawianie, bo ten jeden funt wystarczył dosłownie na, nie wiem, dwie minuty rozmowy. Poleciałem do Polski, yy, poszedłem się leczyć do Monaru, przez rok czasu byłem w Monarze, yy, tam to był taki survival troszeczkę i po roku stwierdziłem, że jestem zdrowy, nie dokończyłem, szczerze mówiąc, leczenia, ale ja już sam wiedziałem, że jestem zdrowy, że nie muszę tam siedzieć dłużej, że to już jest dla mnie marnacja czasu i stamtąd tak naprawdę uciekłem wbrew woli terapeutów, no ale po prostu ja już, wiesz, nie chciałem dłużej tam być i ja już miałem świadomość na tyle rozwiniętą, że wiem, że już dla mnie jest czas, żeby stamtąd iść.
Mhm. Mhm. A, okej.
No i okej, tam już powiedzmy później były jakieś tam kolejne etapy dochodzenia do tego, gdzie jestem teraz. Pytasz się, dlaczego Bali, a nie Filipiny? Dlaczego wyjechałem z Filipin, tak?
Mhm.
Wiesz co, na Filipinach mieszkałem przez pięć lat na małej rajskiej wyspie Siquijor, na której mieszkało około stu tysięcy ludzi. Przepiękna wyspa, naprawdę. Tylko że to jest tak, że jak jesteś w takim miejscu, jak właśnie taka mała rajska wyspa, ja chciałem w ogóle uciec od, uciec od cywilizacji, chciałem uciec od człowieka białego, może to troszeczkę brzydko brzmi, ale troszeczkę byłem tym wszystkim znudzony, przerażony, chciałem czegoś takiego bardziej jakby prawdziwego, uciec od macek korporacji, od tego wszystkiego, od tej pogoni, wyścigu szczurów i tak dalej. Jakby pomieszkać trochę bardziej bliżej natury, z ludźmi, którzy właśnie żyją bliżej tej natury, mają troszeczkę inne priorytety i wartości. No i przez pięć lat właśnie mieszkałem na takiej wyspie, tam rozwijałem swój projekt Ucieczka do Raju. Przyjechałem w sumie z planem takim, że chcę otworzyć guest house i będę robił YouTube i pisał bloga, tak? No i ten plan realizowałem, tak faktycznie robiłem. Te moje pierwsze filmy to w ogóle była tragedia. Chodziłem, pierwszy film to był po Hongkongu, chodziłem z GoPro i coś tam gadałem i pokazywałem. Ale dzięki temu, że ten progres jest i, i w przeciągu tych kilku lat dużo się nauczyłem, to fajnie się to ogląda, tak? Ludzie, którzy oglądają od samego początku do ostatnich odcinków, mówią, że kurde, po prostu w szoku, yy, wiesz, jaki jest progres, jak dużo się zmieniło. Jeżeli coś yy, sprawia ci przyjemność i, i powtarzasz to w nieskończoność, to stajesz się w tym coraz lepszy, tak?
Dobra.
Ja, <clears throat> przepraszam, osobiście wiem, że ja mam jeszcze bardzo dużo rzeczy do, do, do zrobienia, do nauki, jeśli chodzi i o tworzenie filmów, i o przekaz, jaki chcę gdzieś tam wysyłać w świat. Także jest dużo do zrobienia.
Ale powracając do twojego pytania, dlaczego Bali, a nie Filipiny? No po pięciu latach mieszkania na takiej wyspie znudziło mi się po prostu, wiesz, tam stało się to takim dniem świstaka. Ja tam prowadziłem ten guest house, przyjeżdżało do mnie setki osób, nie wiem dokładnie ile, ale myślę, że pomiędzy pięćset a tysiąc w przeciągu tych kilku lat do mnie przyjechało. Oni wszyscy mieszkali u mnie, powiedzmy, w domu. To był taki duży dom ośmiopokojowy, w którym wynajmowałem pokoje, no i tam razem mieszkaliśmy. Ja już po, szczerze mówiąc, po kilku latach, to ja już byłem tak zmęczony gośćmi, pytaniami i tym, co tam się działo, to już był właśnie, tak jak mówię, dzień świstaka. Każdy dzień wyglądał tak samo, pytania były przewidywalne, miejsca były znudzone, wszędzie, gdzie nie pojechałem, znałem wszystkich ludzi praktycznie.
Mhm.
Coś, coś we mnie czułem, że potrzebuję jakiejś zmiany i podczas takiego chwilę przed wylotem z Filipin byliśmy na dwumiesięcznym tripie po wyspie Negros, przez dwa miesiące, przepraszam, przez dwa, nie, przez miesiąc jeździliśmy po wyspie Negros i to też filmowaliśmy i kręciliśmy filmy reklamowe dla resortów. Po tym już wiedziałem, że muszę opuścić Filipiny. No i taki, wiesz, research, gdzie, co, dalej, jak i wy, wy, wypadło na Bali. Tak, wypadło na Bali i bardzo cieszę się, że, że tutaj jestem, bo to jest takie dla mnie na tą chwilę bardzo dobre miejsce do mieszkania, takie fajne wypośrodkowanie, jakby kompromis pomiędzy rajską wyspą a cywilizacją i dużym miastem. Bo i są plaże, i, i są, wiesz, takie atrakcje związane z jakby z, z wyspiarskim życiem, ale też jest miasto, kino, korki są. Ja się cieszę na widok w ogóle, może nie, nie przesadzałbym, że się cieszę na widok korków, ale jakoś mnie to tak nie boli, wiesz, jak jakbym mieszkał w mieście przez dziesięć lat.
Miasto Jasne. Fajnie. To powiem Ci, że mm, właśnie też jak obserwowałem, mm, obserwowałem w tym filmie właśnie Bali, no to no chciałoby się tam żyć. To tak wiesz, z, za ekranów widać jakby to faktycznie no, no raj, no tak jak, tak jak jest tytuł, tytuł twojego kanału i strony, no to faktycznie ten, ten raj dla nas, dla Polaków, dla osób, które mają na co dzień tylko bloki za oknem i wiesz, i kawałek lasu, no to, no to chciałoby się żyć na takiej rajskiej plaży, więc, więc
Wiesz co, z, z tym, co się pokazuje w social mediach i w ogóle w mediach też, w telewizji, jest tak, że zawsze wszystko jest upięknione, tak? I moje, moje filmy też są upięknione i tak naprawdę gdybyś chciał pokazać, wiesz, jakby jak fajnie może być w Polsce, też są takie filmy, tak? Które pokazują piękno naszego kraju i wiesz, osoby, które to oglądają, widzą morze, góry, łąki, wszystko i mówią, kurde, jaki piękny kraj w ogóle, nie? Pokazałbyś komuś z tropików, gdzie wiesz, dla nich orientalna jest właśnie Europa i Polska, oni by byli tym zafascynowani. Tak samo troszeczkę jest z tym, co ja robię, tylko że staram się jednak pokazywać, wiesz, jakby pełne spektrum.
zgadza się.
Oczywiście preferuję skupiać się na pozytywach i pokazywać to, co jest fajne, ładne, przyjemne, ale też pokazuję, wiesz, i, i biedę, i bezdomność, tak jak było na Filipinach. Także no staram się pokazać, wiesz, świat taki, jaki jest, ale jednak skupiając się bardziej na, na, na tych pozytywach niż na negatywach.
No wiadomo, że dzisiaj, bo też jakby temat z mediów społecznościowych też chciałem z tobą poruszyć, więc fajnie, że, że gdzieś na to weszliśmy, bo faktycznie tak jak mówisz, no, wszędzie widzimy wszystko jakby, wiesz, jak na złotym ekranie, wszystko kolorowe, wszystko piękne, ludzie nie lubią oglądać tego, że ktoś jest smutny.
Tak.
No i właśnie odnośnie też tego, bo nagrywasz raczej, myślę, że większość twoich filmów jest właśnie w takiej pozytywnej energii, że wchodzisz i od razu dostajesz kopa, że już chętnie bym się spakował i wyjechał, ale z drugiej strony, jak to jest, że, bo, bo też pewnie czasami masz takie chwile, gdzie człowiek się zastanawia i staje rano i po prostu jest, wiesz, sto tysięcy myśli, co tutaj robić i czasem się też pewnie bijesz z myślami, że ci się nie chce wstać i zacząć nagrywać, prawda? Jest coś takiego?
Wiesz co, powiem ci tak, że jeżeli takie myśli się pojawiają, to wtedy często to jest jakiś znak, że, że coś trzeba zmienić. I tak właśnie było przed wylotem na Filipiny, już zaczynałem się tam jakoś nieswojo czuć, źle, wpadałem w marazm po prostu, wiesz, już mnie zaczynało to męczyć, już mówię, kurde, te widoki piękne, bo piękne, co z tego, że jest, wiesz, biały piasek, piękna pogoda, wszyscy się uśmiechają, to już jest codzienność moja, to już nie jest fajne, jeżeli to się powtarza, wiesz, codziennie, codziennie latami. Dlatego myślę, że ludzie są takimi kreaturami, które potrzebują ciągle jakiejś zmiany, jakiegoś wyzwania i, i, i to ich napędza i wtedy ten mózg i w ogóle cała, jakby cały mechanizm pracuje dużo bardziej wydajnie, jest dużo bardziej ciekawy wszystkiego, nie, nie, nie zamienia się w takie zombie zautomatyzowane i zaprogramowane, które, wiesz, już te nawyki przejmują tak bardzo kontrolę nad człowiekiem, że on może praktycznie wszystko robić bezmyślnie i wiesz, i jak, jak, jak robot czy automat.
No, zgadza się.
Dlatego jak, jak u mnie coś takiego się dzieje, że, że wiesz, że zaczynam jakby się źle czuć w tym, co, co się wokół mojej osoby dzieje, to, to, to po prostu staram się to zmienić.
Jasne.
Chcę, wiesz, zastanawiam się, okej, o co w tym chodzi, czy chodzi o miejsce, czy chodzi o coś do przerobienia we mnie. No i tak staram się wsłuchiwać w siebie i, i, i wiesz, i po prostu podejmować umysłem decyzje, ale na podstawie uczuć. To znaczy te, te uczucia, które mam, one są jakby tym katalizatorem, tym takim drogowskazem, którego się słucham, a później umysłem jakby podążam za, za tym i myślę sobie, okej, to dobra, to jak mam teraz zrealizować to, co, co moje serce czuje, tak? Moje serce czuje, że potrzebuje zmiany, że chciałoby gdzieś wyjechać, no to trzeba przekminić głową, jak to zrobić, tak? Tak bardzo skrócona wersja rozwoju osobistego.
No myślę, że